Zima przyszła, strasznie zimno. Przyszłyśmy dopiero z Dianką ze spaceru. Dobrze, że troszkę cieplej tutaj jest. Jest przyjemnie, można się rozebrać. Słuchajcie, witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Rozbiorę się, bo się już przegrzałam. Jak fajnie, jak przyjemnie do ciepłego wejść z takiej zimnicy. Połaziłyśmy trochę z Dianką po lesie. I słuchajcie, moi drodzy, mam dzisiaj wenę twórczą. Robimy już w końcu stroiki. Pokażę Wam dzisiaj dwa kontrasty. Dwa kontrasty pod tytułem rustykalny stroik i nowoczesny. Już Wam pokazuję. Idę najpierw po wiertarkę, bo muszę zmontować konstrukcję. No i moi drodzy, słuchajcie, znalazłam w stodole taką oto starą jakąś taką, nie wiem, to jest szufladka taka, nie? <laughs> Taka szufladka, no co? Taką znalazłam. Mam jeszcze jedną mniejszą, nie wiem z czego to jest, po prostu gdzieś kiedyś, jak wyrzucaliśmy te wszystkie klamoty ze stodoły, to zostawiłam takie dwie szufladki, więc stwierdziłam, że może coś z tego zrobię. Kupiłam w takim centrum handlowym taki jelonek, takiego jelonka takiego i słuchajcie, bo tutaj będzie rustykalny, a tu będzie taki wręcz glamour nowoczesny. Taką też kupiłam w centrum handlowym takie po prostu, nie wiem co to pisało na tym, że to jest na biżuterię, takie puzderko, nie wiem co to jest. Taka szufladka, też nie wiem co to. Że to na biżuterię ogólnie, takie atłasowe, ładne, mi się bardzo spodobało, więc stwierdziłam, że tutaj taka minimalistyczna forma, chociaż nie chcę za bardzo takiej minimalistycznej, ale raczej taką glamour, nowoczesność, taką nowoczesność trochę, rustykalność, nowoczesność.
To będzie takie monochromatyczne, może dorzucę jakiegoś takiego kontrastowego koloru fajnego, nie wiem, jakiegoś turkusowego albo jakiegoś różowego, zobaczę. <laughs> Tutaj jest natura, totalnie chcę pójść taką leśny klimat, mojemu sercu bardzo bliski, aczkolwiek tutaj też bardzo lubię takie świecidełka, ale no, można mieć to i to, ale ja bardziej jestem za tym. Słuchajcie, moi drodzy, zmontuję sobie najpierw konstrukcję, tak? Czyli tu chcę sobie jelonka jakoś, mam tutaj takie różne korzenie, tutaj taki korzeń stary jeszcze gdzieś znalazłam z jakiegoś mojego znaleziska. No i chcę go przykręcić, jeszcze nie wiem w jaki sposób, ponieważ chcę też te jelonka tu wmontować i mam taką piękną świeczkę, choinkę i nie wiem za bardzo co z nią zrobić, więc stwierdziłam, że no gdzieś tam choinkę muszę tutaj umocować, żeby zrobić taki fajny leśny klimat. Nie wiem, czy ten korzeń nie będzie za duży w tym momencie. Muszę sobie znaleźć odpowiednie miejsce, odpowiedni taki... Fajny jest ten korzeń, chciałabym go użyć, bo jest naprawdę fajny, ciekawy, ale jak ja go zamontuję, to nie wiem. Właśnie na takiej górze jakby stała ta choinka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Zastanowię się. Choinka może być. Ja najpierw przymocuję gąbkę. No gdzieś tyle. No niestety tutaj muszę jakoś gąbką się... Ja to tak nie jestem zwolennik gąbek, bo to takie produkowanie śmieci, ale jak już trzeba, to trzeba używać gąbki. Użyję tu gąbki dlatego, że tak, po pierwsze jelonka chcę trochę podnieść. Choinkę też chciałabym gdzieś na jakimś tam piedestale postawić. Poza tym ją jakoś też trzeba zamocować. Więc choinkę tu zamocuję sobie. W taki sposób, tak. Będzie choinka, a resztę będę przykręcać zaraz gałęzie, więc ja się biorę do dzieła, montuję. O! Jest! Trzyma się solidnie. No i teraz bez problemu mogę sobie zamontować mojego jelonka, czyli go po prostu wkleję. Położę trochę mchu i przykleję, żeby już on leżał na mchu. Dobra, niech sobie tu będzie.
No i słuchajcie, teraz mocuję moją świeczkę, piękną świeczkę, choineczkę. Czyli słuchajcie, potrzebuję drucik, taki 1, 1, 2, żeby sobie go, słuchajcie, nagrzać. 4 takie druciki ucinam. 1, 2, 3 i 4. I te druciki nagrzewam sobie, słuchajcie, pod gazem i wbijam tutaj 4 gwoździki. Zaraz Wam pokażę. No i słuchajcie, jeszcze sobie wyrównam, żeby były wszystkie mniej więcej takie same. Mam te 4 moje gwoździki, słuchajcie, i teraz co? Po prostu naklejam sobie dużo kleju na te 4 końcówki. A tam troszkę skapnie to. Dużo kleju. Można jeszcze tutaj, żeby się wtopiło trochę w moją gąbkę. O, i słuchajcie, sobie teraz tu ładnie mocuję to, żeby moja świeczka pięknie tutaj się zasklepiła. Ten korzeń wygląda jak taka skała, więc chcę jeszcze dać takiej troszkę delikatności, jakby korzeni, jakby zwalony pień, jakby właśnie przy skale drzewo leżało. Taką lubię sobie historię wymyślić do mojego stroiku, żeby miał on taką lekkość, taką nieprzeładowanie. Bardzo dużo widzę w internecie nawet. Te stroiki są tak przeładowane, tej sztuczności aż wszystko wypływa. Ja lubię mieć taką jakby historię, żeby mój stroik opowiadał jakąś historię, tak żeby nas do refleksji jakiejś doprowadzał, tak? Że ten jelonek sobie tutaj gdzieś pod skałą, czy pod zwalonym drzewem, tam gdzieś choinki w tle, taka scenka rodzajowa. Uwielbiam coś takiego robić, żeby miało to sens, żeby miało to ręce i nogi, a nie takie wiecie, naćkane wszystkiego, aż takie, wiecie, wypływające. Ja lubię właśnie taką fajną jakąś, zobaczcie. Robię dalej.
No i słuchajcie, to już jest koniec. Naprawdę niewiele dorzuciłam tutaj dodatków, bo chciałabym, żeby właśnie ten jelonek grał pierwsze skrzypce, ale oczywiście teraz jeszcze damy troszkę śnieżku. Śnieżek już musi być. Słuchajcie, zwykła woda. Psikam zwykłą wodą i ta woda po prostu powoduje, że mój sypki śnieg z klejem tutaj w tym momencie się mi pięknie przyklei do mojego stroika. Delikatnie, słuchajcie, nie tak ordynarnie, tylko tak delikatnie, naturalnie, żeby to wyglądało popruszone, jakby dopiero co sypnął lekki śnieżek.
Oczywiście czekam, aż wyschnie, troszkę przeschnie i zaraz pokazuję Wam zbliżenie. No i moi drodzy, robię stroik taki nowocześniejszy. Myślę, że wielu z Was lubi nowoczesność. Ja też ją lubię, ale powiem szczerze, że no tak jak wcześniej powiedziałam, bliższy mi sercu jest ten romantyzm, moja dusza taka wiejska, sielska, ale to też mi się bardzo podoba i naprawdę jak ktoś ma taki ładny, minimalistyczny wystrój, to taki stroik idealnie będzie pasował. Kupiłam oczywiście naprawdę za grosze w supermarkecie takie świeczuszki i ten taki, nie wiem co to jest, <laughs> szufladka na biżuterię. Więc słuchajcie, tutaj też chcę dorzucić gąbkę. Kupiłam również takiego srebrnego metalowego jelonka i posprejowałam na srebrno kilka korzeni, które też fajnie wmocuję sobie tutaj. No i oczywiście słuchajcie, nie musicie dawać tutaj jakichś nie wiadomo ile sztuczności. Ja staram się w ogóle żadnych sztuczności nie dawać, tylko tą naturę wykorzystywać, żeby te stroiki takie naprawdę były lekkie, zwiewne i naturalne. I nie musimy dawać tutaj nawet takich rzeczy, które nam się sypią. Można dawać gałązki sosny, która ładnie nam się zasuszy, jakieś gałązki koraliczków, które pięknie będą nam się też zasuszały. I na przyszły rok też możecie schować ten stroik i będzie pięknie wyglądał w przyszłym roku. Więc ja się biorę do dzieła. Oczywiście przykleję tutaj, muszę sobie tutaj zrobić większą połówkę gąbki przykleję. O, myślę, że taka starczy. Więc przyklejam sobie gąbkę. Idealnie będzie do tego weluru ona się fajnie kleiła, więc nie ma problemu, to wszystko ładnie będzie się ze sobą kleiło. Na środeczku. I słuchajcie, ja sobie chcę przymocować najpierw korzenie. Tutaj wiertarką nie będę operować, tylko po prostu na klej. Najpierw sobie przypasuję, jak to fajnie mogłoby wyglądać. A może ten tu by był. Z tyłu taki korzeń.
Gąbkę oczywiście retuszuję moim chrobotkiem. Można kupić biały chrobotek. Ja akurat już mi się skończył i nie mam, ale to nie ma znaczenia, bo ja jeszcze będę tutaj to wszystko też chciała śnieżkiem potraktować, więc mój zielony chrobotek się cały prawie że w tym śnieżku stopi. No i chcę ten mój teraz zielony meszek obsypać śnieżkiem. Bo jak śnieg wyschnie, nie chcę wszystkiego śnieżyć, tylko chcę ten cały podest pośnieżyć, ponieważ pozostałe rzeczy chcę, żeby ładnie były takie świecące. Dużo śniegu, dużo. Chcę, żeby dużo śniegu zakryło ten mój w większości mech. Nie chcę, żeby był widoczny. Te korzenie, żeby zakryło. Mocuję jelonkowi druciki. Po prostu tutaj na tych zakręcam sobie drucik. Ok. Ok.
Najlepiej, słuchajcie, z czterech stron. Jeszcze sobie je trochę klejem. Kto to tak ziewa? Kto to tak ziewa? Porządnie klejem, obklejam. I wbijam, słuchajcie, mojego jelonka już w tą gąbkę moją. O, widzicie to? Ładnie się zakleszczył. No i moi drodzy, tak wygląda mój nowoczesny stroik. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, czy się Wam podoba, czy się zgadzacie, że tamten stroik jest taki rustykalny, a ten nowoczesny. Więc dziękuję z całego serca za wspieranie kanału, za polubianie, za subskrypcję oczywiście. I widzimy się w kolejnej realizacji. Idę pokazać zbliżenie. Do zobaczenia. Pa!